Okazało się, że Lionel Messi ma polskie korzenie. Na serio to nie, ale to dla fabuły. I właśnie przez to postanowiłem zresetować karierę Messiego. Zobaczymy, jak Messi sobie poradzi jako Polak. I dla urozmaicenia zakręcimy kołem fortuny, do którego polskiego klubu wbije sobie tutaj Messi. Więc kręcimy kołem i liga, w której będzie występować Messi, to trzecia liga. Tak, trzecia liga. Mamy teraz takie koło fortuny, w którym są kluby z trzeciej ligi, więc sobie teraz zakręcimy, zobaczymy, co się dropnie. Pogoń, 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 Grodzisk Mazowiecki, co ja gadam. W tym odcinku mamy również takie koło fortuny. Decyduje ono o tym, czy Messi zostanie w klubie. Tym kołem fortuny kręcimy co dwa sezony i analizuję, dlaczego szansa na zostanie w klubie jest taka, a nie inna. Na przykład załóżmy, że Messi miałby słaby sezon i klub również, to szansa na zostanie byłaby właśnie mniej więcej taka. Dobra, jesteśmy więc w naszej ukochanej giereczce, no i jesteśmy również w klubie Pogoni Grodzisk Mazowiecki. I tutaj jest skład i Messi prezentuje się całkiem nieźle. A i pokażę wam, jak Messi wygląda. Messi ma 18 lat, jest Polakiem i ma 68 overalla. Oczywiście, tak jak zawsze w tego typu filmach, przenosimy się do innego klubu, aby nie ingerować w ogóle w żaden sposób w rozwój Messiego. Lecimy sobie symulować sezon tak do 30, no do 30 maja. Jesteśmy już po przesymulowaniu pierwszego sezonu i idziemy zobaczyć tabelę. No i Pogoń Grodzisk Mazowiecki. O, drugie miejsce. Awansowali do drugiej ligi. No fajnie w sumie. Lionel Messi rozwinął się o jeden overall, a jego statystyki to, uwaga. Ej, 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 dobra. 25 meczy, 9 goli i 6 asyst. I jakby strzelił jeszcze jeden gol, to by były dwa dodatkowe losy. Mamy 3 losy kołem fortuny, więc kręcimy pierwszy raz i będzie to plus do... Dobra, plus 2 do mentala, do mentalu. <laughs> Drugi los da nam tutaj atak 1. Nie, też atak 1, tak? Tak, <laughs> atak 1 też. Ja już tutaj w ogóle zacząłem symulację drugiego sezonu, a nie pokazałem wam, jak się rozwinął Messi. Messi przez te swoje koła fortuny rozwinął się o jeden overall, więc spoko. Mamy koniec symulacji drugiego sezonu, idziemy zobaczyć tabelę. Gdzie tutaj jest Pogoń Grodzisk Mazowiecki? Co? Skra Częstochowa awansowała, a gdzie jest? Jezus, 15 miejsce, co się dzieje? To już moja Sandecja Nowy Sącz, w której nic nie robiłem, ma 8 miejsce. Messi rozwinął się o jeden overall, a jego statystyki są o wiele gorsze. O kurde, co? 12 meczy tylko? Ej, dobra, <laughs> jest mega źle. Patrząc na to, jaki on ma... Porównajcie sobie jego overall do graczy z tego zespołu. Lionel Messi ma 4 zakręcenia kołem fortuny, a pierwszy los daje mu power 3, widzowie. To jest bardzo dobry los, to jest mega dobry los. I znowu power, ale teraz 1. I mamy skill 1, okej, movement 3. No i Messi rozwinął się o 2 overalla. Jesteśmy po przesymulowaniu trzeciego sezonu i uwaga, i 12 miejsce. No i nie awansowali do pierwszej ligi. Awansowała Polonia Warszawa i Pogoń Siedlce. Ale jest lepiej niż ostatnio, co nie? Więc przynajmniej tyle. A, widzowie, Messi się nie rozwinął, bo zapomniałem mu <laughs> potencjał zwiększać co sezon. Ale już mu zwiększyłem, więc na spokojnie zobaczmy jego statystyki. I okej. Meczy zagrał wystarczająco dużo, mimo że dodatkowych losów już nie ma, to i tak mamy ich całkiem sporo, bo 3 losy mamy <laughs> No dobra, kręcimy pierwszy los. Defensywa 1, no. Było tak blisko powera 3, ale defensywa nic nie daje. Od razu mówię, mental 3, a trzeci los da nam, no nie, no znowu defensywa 1. No i Messi przez te zakręcenia kołem fortuny rozwinął się o nic. I teraz tak, pod koniec drugiego sezonu zapomniałem zakręcić kołem fortuny, ale już pod koniec trzeciego sezonu mi się przypomniało, więc teraz będziemy robić tak, że pod koniec piątego sezonu zakręcę i potem pod koniec siódmego, potem pod koniec dziewiątego, 11., no i wiecie, o co mi chodzi. Zakręćmy sobie tym kołem fortuny i zobaczmy, czy Messi się przeniesie. I no tak, przeniesie się do innego klubu. Dodajemy Messiego do listy transferowej i pierwsza oferta, jaka przyjdzie, akceptujemy po prostu pierwszą ofertę, jaka przyjdzie, co nie? Proszę bardzo, klub z Bundesligi albo z drugiej Bundesligi. Zmodyfikowałem troszeczkę skład pod niego i lecimy z symulacją czwartego sezonu. Koniec czwartego sezonu, idziemy zobaczyć tabelę. Tabela, cała dolna tabela tutaj. Pierwsze pięć klubów, które są na dole, to same niebieskie, niebieskie kluby, nie? Hamburger SV, Hamburg SV 14 miejsce. No nie spodziewałem się, że będą jakoś wysoko, co nie? No i jest, Messi rozwinął się o 4 overalla, a statystyki? O kurde, ej spoko, no. Jedyne, do czego się mogę przyczepić, to tak naprawdę gole i asysty. Niestety ten sezon dał nam tylko jeden los kołem fortuny, więc kręcimy i będzie to atak, błagam, atak jest! Atak 3, mimo że jeden los, to jest to mega dobry los. Mało brakuje, żeby Messi się rozwinął o jeden, ale w sumie, ale co to było w ogóle? Ale <laughs> co to było? Ale git, no. Jesteśmy po zakończeniu piątego sezonu. W tym sezonie pamiętam, że robimy losowanie, czy Messi zostanie w klubie. Teraz tak, tabela. O kurde. Czyli słabo sobie poradził Hamburg SV, ale nas obchodzi to, czy Messi sobie dobrze poradził w klubie. Messiego statystyki wyglądają lepiej, no lepiej niż ostatnio, chyba tak, lepiej niż ostatnio. Kręcimy dwa razy kołem fortuny, które ulepsza statystyki Messiego i pierwszy los to będzie Movement 2. Drugi los da nam tutaj Power 1, czyli tak szczerze, tak sobie. Teraz wam powiem tak, Messi ma spoko statystyki, no ale klub nie dla Messiego według mnie, on powinien być w innym klubie, w innym klubie by się lepiej rozwinął, więc kręcimy kołem fortuny. Nie gadaj, że zostanie. Dobra, nie, dobra, <laughs> myślałem, że zostanie, ale jest transfer. Do Messiego przyszła oferta z Atletico Bilbao, więc no my to akceptujemy. Messi ma tutaj konkurencję, ale da się temu jakoś tutaj zaradzić. Mamy koniec szóstego sezonu, więc idziemy sobie zobaczyć tabelę. Idziemy do góry i... Okej, piąte miejsce, fajnie. No fajne miejsce, podoba mi się nawet. Barcelona pierwsze, Real Madrid drugie. Messi rozwinął się o nic, a jego statystyki wyglądają Mega słabo. Spodziewałem się czegoś więcej, ale no kurczę, mega słabo tak naprawdę, nie? Cóż, ten sezon dał nam tylko jeden los, więc kręcimy. Ten los decyduje o wszystkim tak naprawdę. Skill 3. Dobra, możliwe, że jak ten skill 3 dodamy, to Messi się rozwinie, będzie grać więcej meczy, więcej goli, więcej asyst i będzie więcej losów i będzie super kariera, no i będzie super. Messi się rozwinął o jeden i tak zauważyłem, że jeszcze jeden taki los ze skillem, czyli po prostu skill 1, gdyby jeszcze się dropnął, to by Messi miał 81 overalla, co nie? No ale było to niemożliwe, żeby to się dropło drugi raz, ponieważ tylko jeden los mieliśmy. Ty, w ogóle zauważyłem, że Kamiński jest w <laughs> Almerii i jest w ogóle prawie najlepszy. Widzowie, nie wiem, co tu się oddupcyło, ale ja tu gadam, że jest koniec ósmego sezonu, a jest tak naprawdę koniec siódmego sezonu. Jesteśmy po zakończeniu ósmego sezonu i idziemy zobaczyć tabelę. I Athletic Bilbao jest tym razem na miejscu trzecim, okej. Więc będzie po prostu jeden sezon mniej w tym odcinku i bardzo was przepraszam. Ale nagle kołem fortuny, które decyduje o zostaniu w klubie, zakręcę sobie, nie? Więc nie wiem, o co chodzi. Statystyki mega słabe, mega, naprawdę mega słabe. 6 meczy w ogóle tylko. Rozumiecie, że w ogóle nie kręcimy tym kołem fortuny? To jest mega dziwne, co nie? Natomiast kręcimy tym kołem fortuny i taka szansa na transfer jest, ponieważ Messi ma za dużą konkurencję na swoją pozycję. I po prostu nie gra. Zagrał tylko w 6 spotkaniach. On się marnuje w tym klubie. Co prawda marnuje się, ale no rozwija, nie? Dalej się rozwija, ale marnuje. Rozumiecie, o co mi chodzi? Nie gra w ogóle, więc kręcimy. Mam nadzieję, że zmieni klub. Błagam, no i nie, no to zostanie. Co ty robisz, Messi? Co ty robisz? Dlaczego ty zostajesz? A więc przesymulowałem już 9. sezon, idziemy zobaczyć tabelę i tabela wygląda w taki sposób, że Athletic Bilbao jest szóste miejsce. W sensie nie tak słabo, ale mogłoby być lepiej, kurczę, no. Messi ma 87 overalla i błagam, jak on nie grał więcej niż 10 spotkań, to ja nie wiem. O, no Jezus, 11, jak świetnie! No je. Jedna asysta, mega dobre statystyki, nie? Aj. Dlaczego tak słabo? Dlaczego tak słabo? Dlaczego tak słabo? W Athletic Bilbao po prostu nie wierzą w Leo Messiego, więc taka jest szansa na transfer, więc kręcimy. Nie, nie, dobra, transfer, Jezus Maria, moje, nie wiem, moje coś tam, coś tam, nie wiem, co ja chciałem powiedzieć, ale jest transfer przynajmniej, widzowie. Zapomniałem jeszcze zakręcić kołem fortuny, które decyduje, no wiecie o czym, no o ulepszeniu Messiego, no Jezu, to nic nie da jak coś, od razu mówię, że to nic nie da. Zobaczmy sobie tabelę po przesymulowaniu 10 sezonu i uwaga, ej, Bayern nie po co jest grane?
Co? 92 punkty Borussia? Tylko dwa remisy i dwa przegrane. Jaka przewaga punktowa. Ej, dobra, zdziwiłem się totalnie. Totalnie się zdziwiłem, że Borussia wygrała. Ja ogólnie lubię Borussię, nie? To jest mój ulubiony klub z Bundesligi, ale że ona wygrała z taką przewagą punktową, mega się cieszę, ale szkoda, że Messi nie wygrał, nie? Ale teraz mega ważna rzecz. Czy Messi coś pograł, coś wniósł po prostu? 88 overalla, pewnie znowu zapomniałem mu dać potencjału. Jestem debilem. Giga debil ze mnie, no i dobra, ja idę sobie. 8 meczy, jedna bramka. Najgorsza kariera, jaką kiedykolwiek zrobiłem na moim kanale. Chyba że lewego była gorsza, ale nie jestem pewny, nie pamiętam. Średnia ocena meczowa też, co ja gadam w ogóle? Średnia ocena meczowa też taka sobie, nie? Jak telefon więcej zagrał człowieku, to co ja mam tu powiedzieć? Jak kolejny sezon, jak nas... No dobra. Pierwszy sezon był lepszy dla Messiego niż 10., nie? Co najlepsze, nie mamy losu nawet za wygraną ligę, mimo tego, że jesteśmy Bayernem Monachium, kurde. Augsburg jest na czwartym miejscu, co się dzieje? Zaczynamy sobie symulować 11. sezon i tak w sumie ogarnąłem, że Messi chyba żadnego tytułu jeszcze nie zdobył, tak mi się wydaje. No, powiem wam, że Messi sobie radzi mega słabo. Naprawdę jestem zawiedziony tym, jak Messi sobie radzi. Radzi sobie naprawdę bardzo słabo i no kurde, nie wiem, no. Pod koniec tego sezonu kręcimy kołem fortuny jeszcze, czy Messi zostanie w klubie. Mamy 11. sezon, a raczej jego koniec i idziemy sprawdzić tabelę. Błagam, chociaż wygrajcie ligę. Okej, Borussia teraz trzecie miejsce. Jest, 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 wygranie ligi. Chociaż to, jest jeden los, co nie? No nie, tutaj w sumie patrzę, to nic ciekawego tutaj nie ma. Błagam, błagam, żeby zagrał chociaż 20 spotkań. To jest niemożliwe pewnie, bo nie wiem czemu. On jest trzecim najlepszym piłkarzem w drużynie, ex aequo drugim. Nie wiem, co się po prostu dzieje. I 11, i 2 gole, i jedna asysta, i zmieniasz klub, Messi, <laughs> zmieniasz klub. Niemożliwe, mamy dwa losy kołem fortuny. <laughs> Za wygranie ligi i za gole, tak, za gole. Pierwszy los da nam skill 2, może to coś da. Drugi los da nam power 3, proszę. Messi się rozwinął o 1 overall dzięki kołom fortuny i jest drugim najlepszym zawodnikiem. Jak on w tym sezonie nie będzie miał 20 meczy, to ja nie wiem. Mamy tylko fortunę, a szansa na transfer jest dosyć duża, ponieważ no Messi gra mega mało spotkań i nie wiem, on... Nie wiem, po prostu skręcimy, no <laughs> z jaja. Nie gadaj, że on zostanie. Messi, co ty robisz? Czemu ty zostajesz w tym klubie? Messi będzie teraz dobrze? <laughs> Będzie, o, kiwa głową, będzie dobrze. My kończymy 11 sezon, zaczynamy zaraz 12. Messi jest dalej w Bayernie Monachium i znowu nie będzie pewnie grać w tym klubie. Naprawdę ja trzymam za niego kciuki w nogach, wszędzie, człowieku, wszędzie trzymam kciuki za niego i mam nadzieję, że zagra chociaż 15 spotkań.
15 spotkań. Naprawdę, jesteśmy po przesymulowaniu 12 sezonu i idziemy tabelę zobaczyć. Ktoś mi pisze, ale mniejsza. Błagam, Bayern, wygraj ligę. Jest, wygrał ligę. <laughs> Ja się nie ekscytuję, bo jestem wkurzony, że to tak wygląda. Zobaczmy sobie jeszcze inne tutaj. Okej, wygraliśmy DFB Pokalu, jak fajnie. No więc idziemy sobie zobaczyć zespół tutaj, cyk, cyk, cyk. Uwaga, Messi i... Kurna mać, ja nie wiem, ja wychodzę.